Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to? Mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to? Mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to? Mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało.
Siema, witam wszystkich. Jestem na Ma- Minefoxie nowym. Jak pewnie zauważyliście, mój teksturpak nie działa. Pomaga mi Haku, znaczy Haku. Zawsze czytam Haku, co ja mam z tym? Yy, pomaga mi Ser... Sergiul. Znaczy tak pomaga, w sensie, że jak będę coś chciał, to mogę do niego zapisa- napisać. Dał mi yy, latanie. Sobie zamierzam pozwiedzać. Serwer jest jeszcze w budowie, no ale według mnie jest już dość fajny. Znaczy niech się rozbudowuje jeszcze, nie? Tylko to, co już jest zbudowane, jest bardzo fajne, mi się bardzo podoba. No właśnie, mówiłem, że w budowie. No to sobie zacznę zwiedzać. Włączam sobie latanie. O, las, właśnie go szukałem. No. Moje lagi niestety się nie zmieniły. To wina program, to wina niestety programu, ale tam chyba widzom to nie przeszkadza. No, jeśli bardzo wam to przeszkadza, nie? Yy, piszcie, pisz, piszcie w komentarzach. No to zmienię najwyżej program czy coś tam. Spróbuję z tym zrobić. Na razie tak, ja się już przyzwyczaiłem do, do, tych, do, do tych lagów, że już mi to sam, mi osobiście to nie przeszkadza i mogę sobie tak nagrywać, tylko że nie przeszkadza to moim widzom, bo wiecie, ja tam nie znam się. No i może być tak, że ktoś ogląda, nie, i takie lagi, ej. No więc rozumiecie. Sobie teraz pozwiedzam trochę. Zobaczę, co tu mają.
Aha, tak. Obiecuję nie używać... Dostałem tego flya. I obiecuję nie używać, nie używać go do zdobywania surowców, łamania regulaminu, za, zabijania mobów i takich tam różnych rzeczy, które są niez, niezgodne z regulaminem. Po prostu będzie to cheat. Znaczy nie tyle cheat, co oszustwo. Ja na serio bardzo dziękuję administracji, że dostałem to latanie. Przydaje mi się. O, Sergiu mi napisał, że góra zamku w budowie jeszcze. Tu będzie boss. Tam nic nie było, przerwało mi trochę. No, spoko. Dobra. Co tu jeszcze jest? Hmm. Ogólnie mam problemy z tymi czankami, nie? Ale to też niestety przez mój słabszy internet. Ale serwer dobrze działa. Sprawdzę na innych komputerach też. Na pewno dobrze działa serwer, po prostu mam problemy z internetem małe. Ale serwer działa idealnie. Fajnie tu. Naprawdę jest tu bardzo fajnie. Mobarena! A więc tu jest y, nowa Mobarena. Przynajmniej tak mi się zdaje. No, widzę, że tu jest fajnie dość. Może bym się przerzucił potem na łowcę. W zawodzie, bo to są zawody właśnie. Yy, bardzo fajne. A, więc tak się dołączę do Splifa. Dołączę sobie do Mobareny. Jak tylko skończę grać, bo sobie widzę, jest jeszcze tura, bo moby. Bo mobki nie poznikały. Albo nie.
Zobaczmy, jakie to są areny. Aha, default. Wpiszmy tak. This arena in already progress. Tak. Nie wiem, tak sobie tutaj pochodzę, pozaglądam, nie? No patrzę, co jest tu ciekawego, żeby się tak oswoić z tą mapą, że tak powiem. Ha, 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 żebyś byłeś... No. Mm. Czy to jest wyzwanie? Gdzie ten hunter? Ha! Fajny hunter. Hmm. Bardzo się podoba. Widać. Jeden gracz. No, no takie rzeczy dostałem na początku. Jak to było? Chcę sobie dołączyć na Splifa. Bo wiecie co, zrobię pauzę i jak się zwolni arena, to wejdę na nią. Może, no albo poczekam. Zobaczycie, nie? Nie wiem, zrobię pauzę i wejdę na Spliff i odpauzuję na, na Splifie albo na tym. Na arenie P V M-u. Za chwilę tylko zobaczę. Zobaczę, co będzie szybciej po prostu. No. Dla was to nie <laughs> będzie oczekiwanie. Bo oczywiście wy tego nie widzicie, jak ja czekam na to. A, znacie się tam, nie, więc nie będę tak gadał. Za dużo gadam, wiem. Tak. Jeszcze na mob arenę nie wejdę, bo jakiś... Bo znowu ten... Znaczy cały czas ten człowiek gra. A niestety na Splifa nie wiem, jak się wchodzi. Zapytam się Serguila, jak się wchodzi na Splifa. Bo wiecie co? Najpierw przetestuję komendę dodaną tutorial. Hmm. Źle wpisałam. Czekajcie, jak, jak to było? Tak.
Na wyspę. Zbroję energii. O, podoba mi się. Miecz żadnej zbroi. Bezbronny uderzenie. Nie uderzę graczy, ani N P C z założoną zbroją. Nie uderzę graczy, ani N P C z założoną. O, lol. Aha, bo ja miałem, ja miałem flya włączonego. Farmerze! Uuu! Lol. Dobra. Trochę straszny ten farmer, ale ładny. Ładny. Mam drobne problemy. O. Taka nowa widzę mob arena. Jak sobie skończę tą mob arenę, pójdę jeszcze na targi. Pokażę wam takiego złodzieja, który jest na tym serwerze. Boję się, boję się, boję, boję się. O. O. Flapjacki. Mówię na nie flapjacki, tak sobie mówię na nie flapjacki. Po prostu tak lubię na nie mówić flapjacki.
Ciach! Pig zombie! Mam nadzieję, że mnie nie zobaczył. Ryzyko Iron Golem. Fajnie, mi się podoba też to, że w nowej wersji Minecrafta można pisać polskie znaki. Mi się to bardzo podoba. Ojoj! Zombie lider! Zombie lider, zombie lider, zombie lider. Ła! Zombie lider, zombie lider, zombie lider, zombie lider. A, bo... Jeszcze by mi się bardzo podobało, gdyby oni wprowadzili to ze starego Minefoxa na te paski życia nad potworkami. Wiecie. O, le, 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 laguje, laguje, laguje. Spoko. Dostałem dziesięć żelaza. Jej. Znowu. Co? O, spoko, dobra. Odłożę te dziesięć żelaza. Włączę sobie flya. Polecę. Sobie, polecę pokazać tego złodzieja, który mnie okradł. I to było złe. Nie ta strona.
To było tam. Nie. A więc to było tam. Tak, chyba. Tak, tam było. Tak, tu. Oj, moje błędy, moje błędy, ja wam powiem. Sobie tak przelecę tutaj nad tym zamkiem, bo mogę wchodzić sobie, ale wiem, jak tu wejść inaczej, ale na razie, ale nie chce mi się na razie. Sobie przelecę. Ten złodziej był gdzieś tutaj na rynku. To było gdzieś tam. O tu. Tu grasuje nasz złodziejaszek. Jest to zaprogramowany N P C. No po prostu bot. Gdzieś tu sobie tam chodzi. Ktoś się z nim bije. O, tu widzicie? Jest prawie nie do pokonania. Chociaż bije cię zwykłą sztabką złota. Ale ma bardzo dużą ilość H P. Nie mam pojęcia dlaczego. Ale prawie, ale chyba zawsze cię zabije. Dobra. Miałem chwilowe problemy techniczne i jestem tutaj. No ale już ich nie mam. Starałem się te lagi wyeliminować. Niestety się nie udało. O! Fajnie tu tak. Ale fajnie jest tak zwiedzać sobie czasami, dowiedzieć się, co gdzie jest. I bardzo lubię mm, ten serwer. Jest według mnie taki, no, idealny wręcz, bo znam też bardzo dobry serwer Minecraft Polska. Ale według mnie tam za dużo tego dali. Znaczy nie, nie że jest <laughs> nie fajny, ale po prostu za dużo. Za dużo tego po prostu jest na tym serwerze, a tu jest tego akurat tak <laughs> dobrze, jaki, jaka twarz. Ale bardzo mi się to podoba. No fajnie, no. Nie jest tak... Nie masz tyle rzeczy, ile mam Minecraft Polska, ale to też i lepiej, bo nie masz ty, tego tyle, że nie wiesz. No bo na tym Minecraft Polska jest takie coś, że po prostu nie wiesz, gdzie chcesz iść. Bo ludzie chodzą i tu, i tam, i tam. Ale zawsze, no... Po prostu jest tego za dużo, no i... Według mnie trochę przesadzili. Po prostu. Spodziewałem się, że będę mógł to ukraść. Żartuję, nie okradłem, tylko zobaczył, co tam jest. jeden sześć mi nie działało, pobra ale, ale zaktualizowałem Jawę, pobrałem i pobrany z MineFoxa <laughs> Launcher do jeden sześć. Działa idealnie. Bez, bez problemu. No serio. Dobrze działa. Świetnie wręcz nawet. Pułapka. Zwiedzam arenę P V P. Ale to też jest zwiedzanie. No, to nie jest walka, tylko zwiedzanie. Lol, aha, więc taka to pułapka. Nie da się tam przejść. Tu się da już wypaść. Ale nie zamierzam próbować. Dobra.
Mapa bardzo fajna, nawet nie patrzę, ile już nagrywam. Tak się spodobało. Bardzo fajna mapa nowa według mnie. W następnym odcinku spróbuję sobie arenę P V P pozdobywać różne takie tam rzeczy. No a tak to by było na tyle, nie? To już chyba wszystko. Ale bardzo fajne, bardzo fajne questy. Ym... Nie wiem, co by można było tu jeszcze zrobić. A na razie nie wiem, <laughs> czy do wszystkiego doszło. A jeszcze bardzo fajna rzecz, którą chciałbym wam pokazać. Tak się tu wchodzi. A więc tak się tu wchodzi. Aha. Dzięki Flyowi już wiem. Co to jest? Mnich. A więc mnich. Odkryłem. Ale to dało się wejść i tak. Najwyżej napiszcie mi administrację w komentarzach. Ale dało się tu wejść. Nie chcę wejść normalnie. Sorry. dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, cztery, dwadzieścia cztery. Bardzo dużo mnichów. U mnie jest tam. No wiecie co? Może jeszcze w tym odcinku tam sobie pójdę, bo... No pójdę tam. Co mam robić? Nikt szukać X-ów. No bo nie, no faktycznie. Teleportuję się na spawn.
Jak już mówiłem, teksturpak nie działa, więc tak wyglądam, takim Steve'em jestem. Niestety. No to na tyle. Dziękuję bardzo. No i cześć!
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Słuchajcie, sensowne panienki!